Wkrada się do nas niezauważenie. Z dnia na dzień przybiera jednak na sile i zajmuje coraz większe i większe obszary naszej egzystencji. Wszystko toczy się pod jej dyktando, według stałego schematu. Praca, obowiązki domowe, chwilowa rozrywka, sen, a potem znowu to samo. Dni, a potem tygodnie zlewają się w jedną szarą masę. Mowa tu oczywiście o monotonii. Kilka lat temu i ja znalazłam się pod jej przemożnym wpływem. Czułam się, jakby już nigdy nic nie miałam dostać od życia. I wtedy natknęłam się na pewien koncept. Postanowiłam go wdrożyć. Idea jest banalnie prosta, ale jednocześnie genialna. Co tydzień stawiam sobie jedno wyzwanie, by zrobić jedną rzecz, jakiej jeszcze nigdy w życiu nie robiłam. To może być coś małego, na przykład spróbowanie jakiejś potrawy, której się wcześniej nie próbowało, albo próba zagrania w grę, w którą nigdy się nie grało. To może być też pójście do miejsca, w którym nigdy się nie było. Ale czasem staram się zrobić coś, co jest dla mnie wyzwaniem, co pomaga przełamać mi lęki, ograniczenia i spowodować, że inaczej spojrzę na świat. Chodzi o to, że nawet jeśli mi się coś nie uda, to ja nie będę musiała tego już nigdy więcej robić. Ale zawsze warto spróbować. Natomiast kto wie, może akurat poznam nowy ulubiony owoc albo potrawę, a może dowiem się, że uwielbiam grać w krykieta. Metodę tę stosuję już od jakiegoś czasu i mogę śmiało Wam powiedzieć, że nie tylko nadaje życiu świeżości, pomaga też w zaakceptowaniu zmieniającego się świata i w pokonywaniu lęków. Pewnego dnia na przykład moja koleżanka spytała się mnie, czy jedziemy do centrum na hulajnogach. Nie wiedziała jednak, że dla mnie hulajnoga to jest diabelska machina, <laughs> którą omijam szerokim łukiem i która jest dla mnie tożsama z Batmobilem.
Kiedyś zapierałabym się po prostu ze wszystkich sił, krzycząc: nie, nie, tylko nie hulajnoga! Ale tym razem postanowiłam inaczej. Pomyślałam, jeszcze nigdy w życiu tego nie robiłam. Chwyciłam hulajnogę za kierownicę, drżącymi co prawda rękoma, ale zaczęłam jechać ze śmiercią w oczach, ale w pewnym momencie zdałam sobie sprawę z tego, że ja czuję wiatr we włosach i tak naprawdę czuję się szczęśliwa. W podobny sposób dowiedziałam się o tym, że lubię żabie udka, uwielbiam malować porcelanę, olbrzymią przyjemność sprawia mi zjazd 800 metrów w dół nad koronami drzew na zipline. I planuję więcej. Chciałabym w tym roku spróbować chociaż przez trochę pojeździć na nartach, chociaż kiedyś wydawało mi się, że jest to dla mnie absolutnie nieosiągalne i niemożliwe. Chciałabym pójść na kurs kaligrafii. Będę też uczyć znajomych malarstwa akrylowego. Oraz kupiłam składniki na przygotowanie japońskiej przekąski zwanej dango, której nigdy nie mogę tutaj dostać, a którą uwielbiam. Czy chcę w tych rzeczach uzyskać mistrzostwo? Oczywiście, że nie. Ale być może umilą mi życie. I teraz pod koniec chciałabym zaprosić Was wszystkich do zabawy. Na Waszych agendach macie przyklejone karteczki z napisem nie otwierać. I to jest ten moment, możecie je otworzyć i mam nadzieję, że <laughs> da się je otworzyć bezproblemowo. Na nich macie wypisane trzy zadania. To są drobne wyzwania, nic spektakularnego. To są wyzwania, które możecie zrobić w najbliższym czasie. Na pewno żadnych z tych rzeczy nie robicie często, a być może nie robiliście ich nigdy. Jeśli macie ochotę dołączyć do tej zabawy i wybrać jedno z tych zadań oraz spróbować je zrealizować w ciągu najbliższego tygodnia, zachęcam Was gorąco, żebyście podjęli rękawice i spróbowali i może podzielili się później ze znajomymi na Toastmasters. Może właśnie odkryjecie coś, co przyniesie Wam mnóstwo radości. Dziękuję.